Witam wszystkich przy niedzieli. Ptaki pogonione, ale jastrzębie porządek robią. Porozbijały, tu jeden lot, tam nad nimi jeszcze drugi wyżej. Wszystko spada pojedynczo. Chodzą tam wysolachno w chmurach. Są jedne, tam są drugie. Jastrzębie porządek robią. Tamte tam poszły w chmury, kurwa. Ledwo je widać. Jeszcze tam miałem kilka świeżych, kurwa, Budapesztów. Ciekawe, czy zejdą z nimi. Te jedne są tu. O, tam jeszcze nad nim jakiś pojedynek chodzi. A tamte tam walą. Nie wiem, czy będziecie je widzieli. Gołębie. Tydzień czasu to nie gonione. Tu podeszły teraz bliżej trochę. Tu im jastrząb nie da się zasiedzieć. Muszą mieć formę. Poszły tam wysolach, no kurwa. O, tu teraz przeszły, może będzie tu je lepiej widać trochę. Kręcą tam wysoko. Już kilka pospadało. Parę sztuk tu już zleciało. U nas zima w pełni. Śniegu dzisiaj w nocy dosypało. Ale dachy poodśnieżałem. A tu też parę sztuk jest. O, te jedne się już opuściły. A te drugie gdzie? Gdzie one, kurwa, są? A tam wysolachno, o losie. A mocno wysoko.
Teraz będą wariaty chodzić, kurwa. Dobrze, że te kolory są, to chociaż na tym niebie je widać, kurwa. Tak to. Tu chodzą centralnie nade mną. Ale to wysolach, no, kurwa. Mówię. Gołębie muszą być zdrowe, bo chore to zaraz jastrząb eliminuje. Ale zasuwają tamte. Dobra, zrobię pauzę. Czy te jedne usiadły? A te drugie tu jeszcze wahają. Chodzą. A jastrząb chyba koło nich, kurwa, z tyłu. Czy co to tam chodzi? A. Pojedynczo spadają. A następny. A ciekawe, ile tych świeżych będzie brakować, kurwa. A. Pojedynczo walą, kurwa. Następny. Porozpierdala, porozgania te gołębie. Następny, następny. Tak trochę się już obniżyły. O. Takie te uroki zimy, kurwa. Trochę poschodziło. Jeden świeży jest. Samiczka tutaj.
Tu jest drugi świeży. Z dwoma pomarańczowymi siedzi. Się ściągają, coś tam się ściągają. Tamte jeszcze, kurwa, walczą. A cepelingi? Proszę, cepelingi siedzą, kurwa. Jest dwadzieścia cepelingów. Czyściutkie, bialutkie. Kurwa, jak mleczko. Cepelingów na razie nie puszczamy. Będą na, na rozpłód. Para winerów tu jest. I dwie parki tiplerów czarnych. Cepelingów jest dziesięć świeżych. Na razie ich nie otwieramy. O. Te się opuściły już sporo.
Ja nie wytrzymam minuty bez ciebie. Co się tu dzieje, kochanie, zatrzymaj czas. Ja nie wytrzymam minuty
A będą chodzić jeszcze z godzinę w koło dachu, kurwa.
Ja nie wytrzymam minuty bez ciebie. Co tu jest grane,
Mówię, dobrze, te tiplerki pozostawiałem na kolor, bo wcale by ich tych białych, kurwa, było, nie, nie, nie było widać. Jednak czarne, czerwone, żółte to się odznaczają w locie. Co, jastrząb trochę pogonił, kurwa, nie? Trochę przegonił was. Dobra, bo to już długi film, dziesięć minut zaraz będzie. Się długo wgrywał.
Się opuściły, ale siadać nie chcą. Gołębie to cały tydzień pozamykane siedzą. Aż jak chodzą, kurwa. O, sąsiada pocztowa. Dobra, pozdrawiam. O, kolega Jurek dzwoni. Jureczku, później oddzwonię.